Pałac Branickich mijamy, właśnie podświetlony. To o tym opowiadałem. Ach, zaparowała szybka. To Muzeum Wojska. Po prawej stronie będzie się przenosić do magazynów wojskowych na Węglowej. Mhm. Ja sobie wracam z koncertu, z różnych wykładów. Tutaj proszę, gościa nosi. <coughs> Wariat drogowy. Takim ludziom to powinni zabierać dowody rejestracyjne <coughs> za auta niespełniające przepisów. Tam celowo tłumiki dziurawią, żeby hałas robić. Wariaci drogowi. Wariatów w ogóle pełno jest na świecie, niestety. W świecie polityki, w mitomanii kłamcy odnoszą sukcesy. Naiwni wyborcy im wierzą. I to tak było niestety zawsze tam za czasów carów, królów. Im większy zbrodniarz, morderca, to bardziej bezwzględny w hierarchii wyżej. A nie dobry gospodarz, sprawny organizator. Oszołom przeważnie jakiś tam się trafiał. I wybierali go wodzem. Szamanem. Szamaństwo, religia przecież to też tam jest związane z niewiedzą, z opętaniem, z zabobonami, ze strachem, z emocjami, graniem na najwyższych, najniższych instynktach, uprzedzeniami jakimiś właśnie. A dzisiaj przecież byłem właśnie w centrum Ludwika Zamenhofa, to taka piękna idea. Człowiek, który obserwował te konflikty, to, że ludzie nie potrafią się dogadać, bo mają różne religie, różne języki, że się kłócą ze sobą, że powstają wojny. I Ludwik Zamenhof wymyślił uniwersalny język Esperanto, bo chciał, żeby ludzie zamiast wojen się nie kłócili, tylko potrafili ze sobą porozumieć. I jak to mówią zawsze na konkursach Miss, żeby marzymy wszyscy o tym, żeby na świecie nie było wojen i ludzie się nie zabijali. Tak to zbanalizowali, ale to piękne marzenie, piękna idea. O, także jest bardzo fajny właśnie przekaz w Białymstoku i no niestety niektórzy, niektóre takie śmieci, ludzie chorzy psychicznie nie przystają do tej idei i zaprzeczają jej. A Zamenhof nawet właśnie był proszony swego czasu o poparcie przez yy, syjonistów, o, czyli tych ludzi, którzy głosili ideę wyższości narodu wybranego nad innymi, o poparcie dla powstania państwa Izrael ponownego. I odmówił, bo stwierdził właśnie, że religie i są źródłem konfliktów, są źródłem wojen. Religie, narodowości. Ten wariat mi właśnie siedział na zderzaku i mi tutaj błyskał. Widzicie, to wariactwo drogowe nic nie daje, bo dużo nie przyspieszył, jeździ niebezpiecznie. I to tam niewiele, nie jest to na pewno. O, tak myślę teraz delikatnie, delikatnie tam przekroczył prędkość o trzydzieści kilometrów. Zaraz może jeszcze prawo jazdy pewnie za to stracić, bo jak tutaj jest pięćdziesiątka, więc jak przekroczycie prędkość o pięćdziesiąt kilometrów na terenie miasta, w terenie zabudowanym, to tracicie prawo jazdy. Także tak, no pięknie, ładnie, elegancko. No i to taki chyba mam dla was uniwersalny właśnie przekaz, żeby się ogarnąć i... A tu jeszcze może przyjedziemy się tutaj, pokażę dworzec P K S, o który była taka awantura, który właśnie sprzedano, wyburzono, bo chciano doprowadzić za czasów Platformy Obywatelskiej i P S L u do bankructwa P K S u. Był strajk kierowców, którzy nie chcieli likwidacji firmy, którzy protestowali przeciwko temu, że yy, prywatna konkurencja ich wykańcza w sposób nieuczciwy, bo rozkłady ustalał wtedy, yy, rozkłady w ogóle jazdy ustala Urząd Marszałkowski jako taka instytucja nadzorująca i tak ustalał, że preferował pewną firmę prywatnego przewoźnika, którego yy, członek rodziny był zatrudniony w Urzędzie Marszałkowskim. No i chcieli po prostu rozkraść tą firmę. A wracając jeszcze przecież do, też do tych wzorców idoli, to oprócz świata polityki to mamy też tam idoli różnych tych w świecie tam show biznesu, powiedzmy. I zobaczcie też tam przecież to jest wszystko jakaś demoralizacja, narkomania, alkoholizm, ludzie głęboko nieszczęśliwi, wykolejeni, pogubieni. I tacy ludzie robią za gwiazdy, za błaznów, za pajace. Im bardziej ktoś dziwny, odklejony, tym chyba liczy na większe, tak jak baba z brodą, no. To liczy na większe jak gdyby właśnie uznanie, zainteresowanie, aplauz publiczności. Na zasadzie małp w cyrku troszeczkę. Niestety to się odbywa także. No, zdrowy, normalny człowiek ma własne cele w życiu. Nie da się zwariować. Obok dworca P K S jest też dworzec P K P. I na przykład jest zbudowane za pieniądze Unii Europejskiej centrum przesiadkowe, które nie działa, bo pewna grupa wariatów, która dorwała się do koryta w Białymstoku, nie potrafi sobie poradzić z tym problemem. I Białystok jest takim ostatnim chyba dużym miastem w Polsce, w którym komunikację zbiorową zapewniają tylko autobusy. Nie ma właśnie wykorzystania kolei miejskiej, bo nie ma też tramwajów na przykład. trzystutysięczne miasto. I jest projekt kolei miejskiej, który działał, był uruchomiony przez jeden dzień w dwa tysiące szesnastym roku, w dzień bez samochodu. Skorzystało w jeden dzień tysiąc pięćset pasażerów, bo akurat tory faktycznie są takim to trasą, która mogłaby zastąpić nieistniejące w Białymstoku metro, nie? Kolej ma tą przewagę, że autobusy stoją na każdym skrzyżowaniu, na każdych światłach, a pociąg nie. Ma niezależne torowisko, więc tą trasę, którą autobus by pokonywał w pół godziny, powiedzmy, to pociąg pokonuje w pięć minut. No już tu policja kogoś dorwała. Nie, chyba jakiś może i wypadek był.
A tu ktoś wybudował blok przy torach. Trochę niefortunny pomysł dla mieszkańców, bo no, takie miejsce jest dosyć hałaśliwe, bym powiedział. A hałas yy, przeszkadza w spokojnym życiu. Także normalnym, zdrowym ludziom życzę spokoju. Wariaci zawsze szukają yy, czegoś, żeby się zmęczyć, żeby się, yy, żeby sobie samemu zaszkodzić. Nie potrafią po prostu żyć jak normalni ludzie. No i potem widzicie, generalnie problem, który obserwuję na Szkolnej, to jest taka klątwa Szkolnej, że ludzie, którzy nie przeszli na weganizm, wegetarianizm, są po prostu zabijani przez choroby, przez uzależnienia. No i tutaj lista jest już nawet dosyć długa, no chociażby Major, którego zabiło uzależnienie od alkoholu, a mógł przecież przejść na weganizm, przejść, prze, prze, przejść przemianę duchową, albo na przykład kto to? Adam Xfel, który się chwalił, że zawsze jeździ po alkoholu. No wariat po prostu, nałogowy hazardzista, skandalista, który wszystko stracił, wszystko zmarnował. Na końcu wjechał w tira na autostradzie pod Świeckiem i się zabił. Jan Łoś, ta ich matka, Teresa. No teraz Krzysiek jest ofiarą tego i niewłaściwej diety. Niestety. Cukrzyca. I to od lat, no. Problemy z chodzeniem. Mój osiemdziesięciotrzyletni tata jest w lepszej formie niż Krzysiek. Chodzi bez laski. Jeździ autobusem sobie gdzie chce. Ma darmowe bilety, bo w tym wieku to już przysługują. No jest po prostu człowiekiem zorganizowanym i samodzielnym. My do Auchan jedziemy. Także polecam wam wegetarianizm, weganizm, bo inaczej zwariujecie się, rozchorujecie i oszalejecie i, i sobie życie zmarnujecie.